Bo kiedy moja głowa się dziś tak najara, to wtedy w mej duszy będzie grać gitara. Bo kiedy moja głowa się dziś tak najara, to wtedy w mej duszy będzie grać gitara.
Jestem jednym w swoim rodzaju raperem, a ty jak walisz dupy na psach, to jesteś frajerem. Moje teksty nie są robione pod publikę. Pozdrawiam Robsona i niszczę tu każdą inną klikę. Ta nawika jest mocno wzbogacona, moja kariera przez Danielka prowadzona. Jaramy tu wiele, bardzo dużo baki, a wy jak jesteście tu typowe raki, które w życiu sobie nigdy nie poradzą. Ej, zobacz, ludzie wokół CrimeCity się gromadzą. Ta ekipa została dawno założona. Popatrzcie, obok nas nie lata żadna wrona. Moja dopamina na dziś jest uzupełniona, a ta nawika na tym bicie skończona.
Bo kiedy moja głowa się dziś tak najara, to wtedy w mej duszy będzie grać gitara. Bo kiedy moja głowa się dziś tak najara, to wtedy w mej duszy będzie grać gitara. Rozkminiam cię szybko, dla mnie jesteś koneserem. Ja jestem doświadczony życiem, a ty kurwa frajerem. Piszę teksty szczere, dlatego jestem bohaterem. Piszę teksty szczere.